Cześć, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Sławek.
A ja Mikołaj i przychodzimy dzisiaj do Was z T B R-em na miesiąc listopad.
A będzie to T B R specjalny, ponieważ mogę powiedzieć, że brat wybierał mój T B R, ponieważ wybraliśmy, mm, dla siebie nawzajem po pięć tytułów.
Tak, nie wiem jakie to są książki, więc, y, wszystkie reakcje będą tak naprawdę na żywo. Y, bardzo mnie już to ciekawi, jakie wybrałeś mi tytuły.
Mm. Ja, ja też, odkąd w ogóle wpadliśmy na ten pomysł, nie mogę doczekać się tego dnia. Mm, I teraz szybko przedstawimy reguły zabawy. Ogólnie, może zacznę. Mm, wybraliśmy dla siebie po pięć tytułów, ale nie jest to taki standardowy T B R, czyli nie jest to luźna sugestia do tego, co przeczytać w danym miesiącu, tylko raczej powinniśmy się go trzymać. Takie książki, jakie ja wybiorę, wy-, wybrałem dla Mikołaja, takie powinien przeczytać.
Y, tak, i też mieliśmy małą zasadę co do konkretnych tytułów, ponieważ umówiliśmy się, że nie wybieramy serii, która ma ponad trzy tomy. Y, uznaliśmy, że nie chcemy też sobie zapełniać na przykład całego T B R-u jakąś serią, y, a kiedy jakaś, y, k-, książka jest trylogią, to wybieramy dwa tomy, pierwszy i drugi, mm, bez trzeciego.
Bo wiadomo, lepiej mieć, e, tylko dwa tytuły już zapełnione, a trzy pozycje jakieś spoza danej serii.
A tak.
I jeszcze jest zasada, że na sam koniec, kiedy poznamy już wszystkie tytuły, możemy ewentualnie dokonać zmiany któregoś z tytułów. Polega to na tym, że ja przygotowałem dla Mikołaja poza pięcioma tytułami, ym, dwa zmienniki i kiedy na przykład on uzna, albo tak samo ja, że jakiś, y, tytuł nam bardzo nie odpowiada, wtedy możemy go zmienić. Ale kiedy już poznamy tytuł tego zmiennika, to nie ma odwrotu. Kiedy decydujemy się jakąś książkę zamienić, to, to jest decyzja ostateczna i musimy już przeczytać ten zamiennik.
Także lekkie ryzyko jest na koniec. Y, czy nie zmienimy na coś gorszego?
Tak, y, czasem, tak, czasem jeśli książka tylko trochę nam nie odpowiada, chyba lepiej już, ym, zacisnąć, tak, zacisnąć zęby i po prostu przeczytać.
Ją zostawić, tak. Nadeszła pora, aby pokazać pierwszy tytuł.
Trochę się boję, ale jestem tak podekscytowany, muszę już to zobaczyć.
Od razu mówię, jest to książka, którą musi sobie ściągnąć z Legimi.
Mhm, czyli po prostu, y, w przyszłym miesiącu, kiedy już będzie listopad, ja z abonamentu Legimi pobiorę sobie ten e-book.
Miesiącu, tak. Tak, i jest to, y, już taka mała zapowiedź, coś z gatunku raczej ciekawego, takiego thriller, kryminał, nie jestem dokładnie pewien, y, jaki to będzie gatunek. Jest to Morderca jest wśród nas od Lucy Foley. To masz okładkę do zobaczenia.
Okej. O wow, <laughs> nie znam zupełnie.
Nie znasz? To znaczy, ja tą książkę już, e, widziałem kiedyś, e, w Empiku chyba, nie wiem czy stacjonarnie, czy w internetowym sklepie.
Natomiast bardzo mi się kojarzy ona z Stacks.
Prawda? Zwłaszcza po okładce, już przede wszystkim jest to nawiązanie do Stacks.
Tak. Dlatego... Tak, i dlatego właśnie chciałem zobaczyć, y, jaka będzie ta książka, żeby się trochę wytestował, mogę tak powiedzieć.
Mhm.
Y, wiem, że Stacks było trochę średnie, ale to jest coś bardziej, y, mniej młodzieżowe, y, mi się, wydaje mi się.
A, czyli trochę do, dla starszej grupy odbiorców.
Tak? Więc mam nadzieję, że może będzie lepsze.
Mhm.
Y, to też właśnie też mi się podobało, że dzieje się to w takich klimatach zimowych, więc y, no zima się u nas zbliża, więc y, to też się sprawdzi idealnie. Tam jest o grupie osób, które jadą właśnie na jakiś weekend taki zimowy do jakiegoś domku i po kolei zaczynają umierać i właśnie zadaniem pewnie jakiegoś głównego bohatera jest rozwiązanie, kto jest mordercą wśród nich.
Zapowiada się dobrze. Lubię te klimaty w stylu Agaty Christie i nie było już nikogo, czyli zamknięta przestrzeń i po kolei um, giną osoby.
Tak.
Ogólnie y, wy pewnie będziecie widzieli okładki tutaj wklejone, ale um, ja mam, ja widzę akurat je w telefonie, ponieważ są to e-booki, nie mamy ich w fizycznej wersji, dlatego właśnie w...
Żebyś mógł sobie zobaczyć ją, to...
Tak, i chociaż zobaczyć, um, jaka to jest okładka, ale um, tę książkę pierwsze widzę, ale w ogóle kiedyś mi o niej wspominałeś albo coś?
Nie chyba, chyba nie mówiłem ci o niej.
Tak mi się zdaje. No przede wszystkim jestem szczęśliwy, że jest to coś, co raczej będzie trzymało w napięciu. Jest to coś pewnie z gatunku thriller, może kryminał.
No właśnie.
Także to na pewno dobrze i jak mówiłem, klimaty Agaty Christie i nie było już nikogo zdecydowanie mi odpowiadają. Także zobaczymy.
Dobra, to teraz chyba moja kolej, żeby poznać pierwszy tytuł.
Mhm. Ja ogólnie mam książki w wersji papierowej dla Mikołaja. Wybrałem, wybierałem tytuły z naszego regału, ale spokojnie trzymam je w takiej nieprzy, nieprzeźroczystej czarnej torbie, więc Mikołaj o niczym nie wie.
Dobra.
I pierwszy tytuł wybrałem, jest to książka, jakby jej jeszcze nie czytałeś, ale czytałeś poprzedni tytuł od tej autorki. Bardzo ci się podobał, więc jestem ciekawy, jaką opinię wydasz o tej, na temat tej książki. A jest to prawie ostateczna lista najgorszych koszmarów od Krystal Sutherland.
Ojejku, ta książka. Ale jestem szczęśliwy, że będzie okazja ją przeczytać, ponieważ mówię, Chemia naszych serc od tej autorki bardzo mi się podobała, więc na pewno się za nią zabiorę.
Może daj tutaj... Mhm. No właśnie tak pomyślałem sobie, że skoro Chemia naszych serc była według ciebie jedną z lepszych młodzieżówek, byłem bardzo ciekawy, czy autorka utrzymała poziom, bo ja akurat Chemii naszych serc nie przeczytałem, za to obejrzałem ekranizację, która jest na um, Amazon Prime Video. Tam się nazywa po prostu chyba Chemia Serc, czy...
Chemical Hearts. Po angielsku chyba to jest.
A, Chemical Hearts. Mhm. I akurat mnie wyszło na dobre to, że nie przeczytałem książki, ponieważ Mikołaj, który czytał ekranizację, był dość mocno rozczarowany. Mnie natomiast, mnie natomiast bardzo się podobała, właśnie chyba dlatego, że nie znałem oryginału, ale z takich ekranizacji, na które jeszcze czekam, w sensie, które chciałbym jeszcze obejrzeć, to na pewno Małe Kobietki, ponieważ te dwie książki, które już czytałem, Louise May Alcott, bardzo mi się podobały, i Oskar i Pani Róża.
Co do tej chemii naszych serc, to mm, ta ekranizacja, no, jeśli chodzi o książkę, była y, bardzo dużo różni- różnic było pomiędzy książką a filmem. I myślę, że jeśli ktoś by chciał poznać tą historię, to może warto się na początku z książką zapoznać, ponieważ jest rewelacyjna.
A przechodząc do wybranego tytułu, książka opowiada o dziewczynie, która mieszka z rodziną i każdy w tej rodzinie ma jakieś fobie. Boją się najróżniejszych rzeczy. Dla niektórych te strachy mogą wydać się absurdalne, ale każdy z nich po prostu mm, ma taką wadę. I po prostu ona musi sobie jakoś poradzić w tej rodzinie. Też w ogóle robi chyba swoją listę tego, czego ona się boi, z tego co kojarzę.
Mhm.
I jakieś tam przygody się wiązują. Wiem, że ważny też będzie wątek miłosny, także zobaczymy. A zresztą ty zobaczysz.
Bardzo mnie ona ciekawi właśnie. No to drugą książką, którą dla ciebie przygotowałem, to jest y, w miarę podobnie jak do tej, jakby jak ta książka, ponieważ to też jest jakby już druga książka autorki, którą y, już możesz znać.
Okej. Mhm.
I jest to Zamiana od Beth O'Leary.
Zamiana? O kurczę, po współlokatorach nie jestem dobrze nastawiony.
Mhm. Ale właśnie słyszałem, że jest lepsza i, i bardzo ciekawiło mnie, jak ją jakby ty ocenisz. Y, też porównując właśnie trochę z pierwszą książką tej autorki.
Ja też słyszałem, że trochę się poprawiło, bo chyba Współlokatorzy to był debiut, a druga książka, wiadomo, może być trochę lepsza.
Mhm.
Zobaczymy, czy Beth O'Leary nauczyła się na pewnych błędach. Może też po prostu um, inni bohaterowie, inna tematyka y, pozytywnie wpłyną na jej powieść.
Mhm. Także myślę, że to jest y, wszystko, jeśli chodzi o tą książkę.
Nie ma też co więcej mówić. Um, to ja pokazuję Ci w takim razie um, twój drugi tytuł. Uwaga, możesz być e, zaskoczony. Jest to Ściana Sekretów, Tana French.
O, to książka mnie tak już kusiła, bo właściwie dobrze się zapowiada ten T B R sobie myślę.
Masz.
Tak.
No to jest zdecydowanie um, powieść dosyć ciekawa. Jest to chyba kryminało-thriller.
Mhm. Ja tej książce niedawno ją w ogóle kupiłem, więc tak mogę powiedzieć, że jest świeżynką na naszym regale, ale kiedy ją właśnie zobaczyłem, że jest tam na jakiejś promocji, była, nie, już nie pamiętam gdzie ją kupiłem, to y, pomyślałem, że wezmę i, i pewnie kiedyś przeczytam, a okazało się, że...
No na pewno będzie co czytać, bo tomik jest dosyć opasły i w ogóle jak tak przeliczyłem strony, ile będziesz musiał prze- przeczytać w tym miesiącu, no to musisz się w miarę sprężać, żeby się ze wszystkim wyrobić.
Ale mówię, na razie zapowiada się fajnie, więc myślę, że będzie kusiło.
A co do fabuły, książka opowiada o dobrej szkole, nie pamiętam tylko czy w Stanach, czy w Wielkiej Brytanii.
Nie, to się w ogóle chyba dzieje w jakimś takim innym kraju.
A, nie w Dublinie?
O, tak.
A, no i y, niedaleko tej szkoły zostaje odnalezione ciało, a po jakimś czasie y, od tego znaleziska w szkole na tablicy ogłoszeń y, ktoś przykleja karteczkę: wiem, kto go zabił. No i dla policji to właśnie jest taki trop, żeby skupić się na tej szkole. Wiem, że tam też jest y, jakaś grupa dziewczyn, intrygi między nimi, one są manipulatorkami, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale y, Powiem, że pomysł na fabułę jest dosyć oryginalny i taki naprawdę intrygujący, więc...
Mhm.
Yy,
Zdecydowanie zachęca do przeczytania.
tak, więc yy, bardzo mnie to ciekawi. I teraz kolejną książką, którą mam dla ciebie, to jest yy, raczej książka młodzieżowa.
Okej.
Yy, możesz znać tą okładkę, ale tak ci odświeżę ją i to jest Mój Alex od Jane Bennett. Czy tam Jen Bennett, o, może tak.
Mhm. Mój Alex. Ym, ja wiem, że o moim Aleksie mówiła też Kat Vloguje na swoim kanale.
I właśnie stąd y, od niej wziąłeś tą książkę, bo ty już ma, masz ją w abonamencie swoim.
Tak, mam już ją ściągniętą na mój czytnik, właśnie przez Legimi, a zainteresowałem się tym tytułem dzięki Kat. Nie bardzo będę potrafił opowiedzieć o fabule, postaramy się zaraz sklecić jakąś wypowiedź.
Ja niestety też nie.
No, cieszę się, że jest to młodzieżówka, bo jednak Beth O'Leary pisze raczej o dorosłych ludziach,
Właśnie, dlatego y, chciałem wybrać coś, co będzie raczej o y, młodszych osobach.
o nastolatkach.
Tak.
Mhm, taki raczej typowy, obyczajowy, nastoletni, nie wiem, romans, młodzieżówka.
Mhm.
No ogólnie jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Cieszę się, że powoli będę wykorzystywał tytuły ze swojej biblioteczki, bo jak wiadomo, miesięcznie przybywa mi dziesięć tytułów, a <laughs> nie zdążę ich wszystkich przeczytać. W ogóle nasza półka wstydu niebezpiecznie się powiększa.
Ojej.
<laughs> Także dajcie nam chwilę, po krótkiej konsultacji opowiem wam, o czym jest mój Alex. Powieść Jen Bennett opowiada o nastolatce o imieniu Bailey, która poznaje w internecie chłopaka, jego pseudonim w internecie to Alex. Zaczynają ze sobą pisać i ona po czasie zakochuje się w chłopaku. On ma wiele dobrych cech, przynajmniej tak jej się wydaje. Jest dowcipny, sympatyczny i pewną okazją jest dla niej przeprowadzka do Kalifornii, ponieważ przeprowadza się do tego samego stanu, a może nawet miasta, w którym mieszka Alex, ale trochę obawia się spotkać z nim na żywo, obawia się, że ten czar pryśnie, a do tego sytuację utrudnia jej kolega, którego poznaje w pracy, bo zatrudnia się w muzeum. I ten kolega lekko też komplikuje sprawę, także nie wiem...
Historia zapowiada się dosyć prosto, ale czasami właśnie te proste historie są y, w sumie bardzo fajne i takie...
Tak, wszystko zależy od tego, jak to będzie poprowadzone, jakie będą wydarzenia.
Okej, teraz chyba moja kolej, żeby poznać już trzeci tytuł.
Mhm. Tak, trzeci tytuł. Jest to książka, którą ja przeczytałem i jest to naprawdę świetna młodzieżówka, ale nie jest tak bardzo standardowa, ponieważ jest to Drogi Ewanie Hansenie, autorstwa Val Emmich, Steven Levinson, Benji Pasek i Justin Paul. Przepraszamy na chwilę.
To twój.
Tak, słucham? A, bo gratis jest dopiero od stu pięćdziesięciu. Mhm. Y, co dobrać? Ym, a, y, dobrze, dobrze. Tam była ta y, czekolada brownie. Można ją razy dwa zrobić. Jak już wspominałem na kanale, ym, powieść jest na podstawie musicalu, a fabuła opowiada o nastoletnim Ewanie, który jest bardzo nieśmiały w kontaktach towarzyskich, ym, nie potrafi nawiązywać nowych znajomości i mm, poprzez y, list, który napisał sam do siebie, w którym się motywował do działania, ym, w jakiś sposób zbliża się do ym, takiej bogatszej rodziny, ym, a y, w tej rodzinie mieszka dziewczyna, w której on jest zakochany. Także historia, y, tak dosyć skrótowo ją przedstawiłem, ale naprawdę jest bardzo interesująca. Ym, Myślę, że warto się nią zainteresować, a książka powinna tobie się spodobać.
No mówię, nie, czyta- nie czytałem żadnej książki na podstawie musicalu, więc y, myślę, że będzie ciekawe doświadczenie. I też słyszałem y, wiele pozytywnych recenzji od ciebie, więc y, no zobaczymy. Ale ciekawi mnie fabuła, bo jest y, dosyć oryginalna jak na książkę i, i w ogóle sam musical musi być też fajny, żeby go gdzieś obejrzeć.
Mhm. No ja bardzo lubię ścieżkę muzyczną, a że jednak te broadwayowskie muzykale u nas czasem są trudno dostępne i na przykład nie mamy możliwości legalnie obejrzeć tego muzykalu, także myślę, że fajnie jest właśnie nadrobić sobie fabułę w tej postaci.
Także teraz będzie y, książka dla ciebie. Już momencik, muszę ją y, znaleźć.
Mhm, dobra.
I to będzie książka, z której powinieneś być zadowolony.
Okej, czyli...
Y, możesz zapowiedzieć ją.
<laughs> Czyli jesteśmy w tematyce muzykalowej. Jest to Wicked, y, autorstwa, tylko sobie przypomnę, y, Gregory Maguire, czyli także książka na podstawie bardzo znanego muzykalu, który opowiada o czarownicy Elfebie, która uczy się w szkole magii i tam poznaje drugą czarownicę Glindę, która jest popularna, ale też lubi gwiazdorzyć, jest zapatrzona w siebie. One, wywiązuje się między nimi przyjaźń, ale marzeniem Elfeby jest poznać czarnoksiężnika z krainy Oz, bo cała książka nawiązuje do tego uniwersum i niestety Elfebę spotka pewne rozczarowanie po tym spotkaniu. Jakby będzie to początkiem wielu przygód, wielu znajomości, także chętnie przeczytam. Co nieco wiem o fabule musicalu, ale nie znam go aż tak dokładnie. Tak samo bardzo się cieszę, że dałeś mi akurat ten tytuł, ponieważ jest to książka, którą, w którą zaopatrzyłem się całkiem niedawno i już wtedy byłem jej bardzo ciekawy, także z chęcią przeczytam ją w tym miesiącu.
A mówię, wiem, że lubisz ten musical, więc y, książka pewnie będzie równie dobra. Y, a tak samo podobała ci się książka na podstawie innego musicalu, właśnie Drogi Iwanie Hansenie, więc y, pomyślałem, że spróbujesz ją przeczytać i zobaczysz, jaka będzie.
Mhm. No, bo ogólnie ten tytuł, czyli Wicked, nie jest aż tak łatwo dostępną książką w Polsce, w sensie, żeby była po polsku.
Też, też nie jest jakaś bardzo znana właśnie.
Ale ja akurat znalazłem ją używaną na Skupshopie.
I przechodzimy do czwartego tytułu, ale uwaga, to taki spoiler dla ciebie, to od razu będzie tytuł czwarty i piąty, ponieważ wybrałem trylogię, więc przedstawię od razu dwa tytuły w tym T B R-ze.
O, zobaczymy.
O, jak trylogia to groźnie, prawda?
Mamy ich bardzo dużo na półkach, więc ciekawi mnie, jaką wybrałeś.
Jest to dosyć, myślę, że w miarę popularna trylogia. Nawet jest ekranizacja pierwszej części, a jest to Piąta Fala autorstwa Rick Yancey. Jest Piąta Fala i Bezkresne Morze.
Ojejku. Ja bardzo dawno chciałem przeczytać tę książkę, ale wiem, że one są trudno dostępne, więc kupiłem je na O L X-ie, ale one akurat chyba były nowe, bo są też w bardzo dobrym stanie, więc chyba ktoś właśnie nowe sprzedawał, z tego co kojarzę.
Mm, jakby jak nówki.
No, powiem, że jestem zadowolony, ponieważ, no mówię, bardzo mnie ciekawi ta fabuła i oglądałem już film, ale, ale mam nadzieję, że i książka będzie trochę się różniła i jeszcze mam drugą część.
No a poza tym znasz tylko pierwszą część, a to jest trylogia. Tak, ja zresztą tak samo miałem czytając Mroczne Umysły. Pierwszą część znałem z filmu, ale dwie kolejne były dla mnie zupełnie nowe. I myślę, że nie jest to żadna ujma. Zresztą zawsze książki różnią się czymś od filmu.
Mhm. Tak, książka opowiada o tam, nie pamiętam jak się nazywa główna bohaterka, ale to jest w ogóle taki postapokaliptyczny lekko świat, na którym właśnie...
Mm, też z elementami science fiction.
Tak, na który właśnie zostały tak lekko zrzucone takie y, fale, można powiedzieć. I każda właśnie coś tam odebrała ludzkości. Tam jedna chyba zabrała właśnie wodę, coś tam takiego, dokładnie też nie pamiętam.
No generalnie obca cywilizacja terroryzuje ludzkość i nastolatka musi sobie poradzić w tym nowym, okrutnym świecie.
Tak.
Tak w skrócie opowiem.
Także mówię, jest to takie, można powiedzieć, też trochę y, taka dystopia właśnie dla, dla młodzieży, coś takiego, więc... Y, ale mówię, bardzo mnie ciekawi. Właśnie nie są też za długie, więc y, myślę, że będą szły gładko.
Czyli co, cieszysz się, że akurat wybór padł na tę serię?
Tak, właśnie cieszę się i też właśnie ym, to w końcu mogę przeczytać jakąś serię. Dawno nie czytałem żadnej takiej serii, y, przynajmniej trylogii, którą mamy na półce.
Mm, i poza tym to jest taka typowa młodzieżowa seria.
I powinna być ciekawa i fajna, więc y, jestem zadowolony z tego wyboru. Teraz przyszła kolej na ostatnią książkę dla ciebie i chciałbym ją w pewien sposób zapowiedzieć, ponieważ jest to książka urodzinowa. Y, ustaliliśmy, że jeden drugiemu kupi właśnie książkę na urodziny, a że twoje przypadają piątego listopada, to mm, od razu ją włączyłem właśnie w ten nasz odcinek i w ten T B R. Sam sobie ją akurat wyciągniesz z torebki.
Okej. Okay. A co to za łabędzie na torebce? Czyżby to było jakieś nawiązanie do mojej urody?
Nie, znalazłem ją na dole w domu.
Dobra, to wyciągam. Okej.
Jest to Shadows and Kwiat Mroku. Autora pominiemy.
Okay. Co to jest jakoś... A, to jest y, P M Freestone.
Nie chciałem na szybko tutaj kaleczyć i mylić się. Yy, tak, książka jest z gatunku fantastyki. Yy, zresztą można po okładce się lekko tego spodziewać.
Czekaj, jeszcze, jeszcze trochę obejrzę.
Bardzo ładna okładka, w ogóle prześliczna.
Prawda? Też mi się ona bardzo podobała.
Widzicie, tutaj ma taki właśnie też i niebieski kolor, jest właśnie trochę złota, bardzo gustowna, ale zupełnie mnie zaskoczyłeś, nie znałem tego tytułu.
Ja ją poznałem y, niedawno na jakimś tam booktubie, gdzieś ktoś, ktoś ją reklamował, y, ale też za wiele o niej nigdzie nie słyszałem. Myślę, że też nie jest za bardzo popularna. Y, jest to na pewno początek jakiejś serii, choć na początku ma tylko jeden tom na razie wydany.
A, czyli będą jeszcze kontynuacje.
Będą kontynuacje. Nie wiem, czy będzie duologia, czy trylogia, czy jeszcze więcej tomów, ale na razie jest tylko jeden, ponieważ jest to w miarę nowość. I książka jest, wiadomo, fantastyczna, z gatunku fantastyki i opowiada o tym, że w królestwie pewnym i w ogóle na całym świecie mają ważną rolę odgrywają zapachy.
Mhm. A, to coś mi już świta z tymi zapachami.
Mhm, tak, że ludzie właśnie mają jakieś y, umiejętności, specjalizują się właśnie w rozpoznawaniu zapachów, dokładnie też nie wiem.
Mhm.
I właśnie na pewnym, w pewnym królestwie jakby mm, umiera, y, albo ewentualnie może nie umiera tak na amen, ale zostaje <laughs> jakby, jak to powiedzieć, zostaje osłabiony, coś takiego książę, tak?
Jest na wykończeniu.
I główna bohaterka musi odnaleźć lekarstwo, aby pomóc temu księciu. Do tego oczywiście musi, musi użyć swojej umiejętności właśnie rozpoznawania zapachów czy coś w tym stylu. Więcej o fabule nie wiem. Wiem, że będzie miał jakiegoś towarzysza oczywiście w tej podróży i w tej misji do wykonania, ale sam się przekonasz podczas czytania.
No i na pewno się przekonam, ponieważ jestem turbo ciekawy tego tytułu. Chętnie go przeczytam w listopadzie. Kiedy opowiedziałeś, że ta książka właśnie porusza temat tych zapachów, coś mi zaświtało, chociaż zupełnie nie potrafiłbym przytoczyć tytułu ani okładki. Także dziękuję bardzo za prezent. Naprawdę super. Bardzo mnie się podoba.
Też mówię, właśnie jest ładnie wydana, więc będzie się też dobrze prezentowało na naszej półce.
O proszę, od razu z myślą o naszym regale. <laughs> Dobra.
Także to już chyba koniec tych tytułów.
I przyszedł czas, żeby je trochę podsumować i zastanowić się, czy nie chcemy czegoś zmienić.
Nie.
Słuchajcie, ja z tych nerwów już w sumie zapomniałem, co ja tam w sumie <laughs> od ciebie dostałem, także przypomnij mi szybko. Na początku była mm, ta, ten thriller o...
Tak, Morderca jest wśród nas.
Mhm.
Później była Zamiana, Mój Alex, Wicked i na koniec jest ta książka.
Okej. Czyli mm, gdybym miał coś zmienić, to chyba tą zamianę. Słuchajcie, ym, nie wiem, jakoś tak się zraziłem do Beth O'Leary ym, po współlokatorach, tak się na nich wynudziłem, że...
Ja szczerze mówiąc, to chyba nic nie będę zmieniał. Jestem zadowolony z tego wyboru.
No to przypomnij jeszcze, co dostałeś.
Ale tak, ja mam y, tutaj najgorszą listę, prawie ostateczna lista najgorszych koszmarów.
Nie, prawie.
Mam tutaj y, Wiem kto go zabił, Ściana sekretów. Mam Drogi Iwanie Hansenie i dwie części piątej fali.
Ja jestem zadowolony. Jest trochę młodzieżówek, jest właśnie seria i jest taki trochę kryminał, thriller, więc ja jestem zadowolony, jest różnorodnie i ciekawie. I to są książki, które tak naprawdę y, kusiły mnie, więc y, chę- z chęcią je przeczytałem w listopadzie.
No ja generalnie jestem bardzo zadowolony z mojego T B R-u, ale dobra, odważę się i... Um...
Tylko mogę ci powiedzieć na wstępie, że y, to będzie podobna książka.
Dobra, zmieniam.
Tak?
Zaraz, nie wiem. <laughs> O, wiem, że muszę dać ostateczną odpowiedź, bo nie będzie odwrotu.
Że
Zaraz, czy nie dać szansy Beth O'Leary? Bo wiem, że ta książka jest o ym, młodej kobiecie i starszej pani, które zamieniają się jakby domami.
zamianie tam dwóch miesz- tak, mieszkaniami i muszą się odnaleźć w tej jakby trochę nowej rzeczywistości, można powiedzieć.
No, podpowiedzcie mi, zmieniać czy nie?
Nikt ci nie podpowie.
A jak ty podpowiesz?
Mm, to znaczy, ciężko mi powiedzieć, bo ta książka, którą ci dam drugą, może okazać się lepsza, ale może też okazać gorsza, wiadomo. Ale chciałbym, żebyś porównał właśnie, chyba dawałem ci tą książkę dlatego, żebyś porównał właśnie, czy coś się zmieniło, jeśli chodzi o tą autorkę.
Dobra, najwyżej szybko przebrnę przez ten tytuł, ale zostawiam zamianę.
No i już, no to chyba jeśli chodzi o nasz T B R, to został wybrany i yy, zatwierdzony.
Każdy z, tak, każdy z nas ma po pięć tytułów. Czytania jest sporo, ale z wielką chęcią się do niego zabieramy i liczymy, że każdy zdąży.
Tak, i że będzie zadowolony w podsumowaniu tego miesiąca. Kilka dni temu koleżanka naszej siostry dała nam taki mały liścik, że ogląda właśnie nasz kanał, że jej się podoba i zadała nam parę pytań, na które chcielibyśmy teraz odpowiedzieć.
Mhm. Pierwsze pytanie było o tym, dlaczego nazywamy się Żółwie Książkowe. Już o tym wspominaliśmy chociażby w pierwszym filmie, ale przypomnijmy, wynika to z tego, że czytamy dosyć wolno. Wiadomo, cztery pięć książek na miesiąc to nie jest wcale tak dużo jak na booktuberów.
Więc stąd się wzięła właśnie ta nazwa.
Wiadomo, żółwie wolno dreptają.
A druga, drugie pytanie, które chcielibyśmy odpowiedzieć jest, skąd się w ogóle zrodził pomysł, żeby założyć właśnie kanał na YouTubie?
Mhm, kto też na niego wpadł?
I w sumie to chyba nie ma takiej osoby, że albo ja, albo Sławek. Tak w miarę razem z-, zainspirowaliśmy się też innymi twórcami właśnie, żeby, żeby zrobić coś swojego.
A przez y, koronawirus mieliśmy wolne od pracy i szkoły, więc mieliśmy dużo więcej czasu wolnego i tak lekko z nudów zrodził się ten pomysł, który teraz cały czas z chęcią kontynuujemy.
I trzecie pytanie, na które chcielibyśmy odpowiedzieć, to jest, czy chcielibyśmy napisać własną książkę, a jeśli tak, to w jakim byłaby gatunku?
To może pierwszy odpowiem. Chciałbym kiedyś napisać swoją książkę. Oczywiście jest to takie dość dalekie marzenie. Nie wiem, może trochę brakuje mi talentu, chociaż na pewno nie brakuje mi pomysłów, ale myślę, że moim ym, W przypadku ym, pracy pisarza dużym problemem jest to, że jak wolno czytam, tak wolno piszę i nie wiem, kiedy znalazłem na to czas, ale ym, książka pewnie byłaby w gatunku młodzieżowym, choć chciałbym w niej zawrzeć jakieś elementy fantastyki, ale tak, żeby też nie dominowały w tej powieści.
A ja, wiadomo, chciałbym bardzo wydać swoją książkę. Też jest takie wielkie marzenie, może się kiedyś spełni. A gdybym miał celować w jakiś gatunek, właściwie nie wiem, czy to jest taki typowy gatunek, ale chodzi mi o taką dystopię młodzieżową. Najlepiej trylogię, duologię, coś w tym stylu.
Ambitnie.
Tak, i właśnie, tylko że problem jest taki, żeby napisać taką dystopię, to trzeba mieć naprawdę świeży i oryginalny pomysł. Coś, czego jeszcze nie było, a ostatnio tych dystopii jest bardzo dużo, a nie chciał...
Mm. No tak, sprzed kilku lat to był nawet przesyt tym gatunkiem.
Tak, a... A właśnie nie chciałbym jakiegoś odgrzewanego kotleta zaserwować, więc no mówię, to byłby mój gatunek, ale, ale raczej się <laughs> nie spełni.
A zobaczymy, nigdy nic nie wiadomo. W liście było też trochę ciekawych pomysłów na odcinki. Kto wie, może akurat z nich skorzystamy. Ogólnie bardzo dziękujemy za niego, to było naprawdę przemiłe. I jeśli wy macie do nas jakieś pytania, możecie napisać je w komentarzach pod tym filmem. Jeśli chcecie, tak, jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś o nas, o kanale, to zachęcamy.
Tak, chętnie na nie odpowiemy. I chcielibyśmy Was również zaprosić na y, nasze konto na Lubimy Czytać, ponieważ ostatnio sobie założyliśmy. Y, jest to także właśnie taka odpowiednik Goodreadsa, tylko bardziej y, nasz polski.
Trochę osób nas o to zresztą pytało.
Tak więc y, wpadajcie, a wszystkie linki i nazwy dostaniecie w opisie tego filmiku.
Czy nazwy może szybko przytoczymy?
No to możemy przytoczyć. Y, ja nazywam się Żółw, myśli, myślnik Mikołaj.
A ja nazywam się Żółw, myślnik Sławek.
Także zapraszamy Was.
I dziękujemy za ten odcinek. Chcielibyśmy Was zaprosić oczywiście na Instagram. Jego nazwa wyświetli się na ekranie.
Tak, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Zachęcamy do komentowania, łapkowania.
Najlepiej w górę i do zobaczenia już za tydzień.
Cześć!
Cześć!